Ania z Rolnika pokazała urocze nagranie z synkiem. Ma nietypową prośbę. Ania z Rolnik szuka żony pokazała, jak wyglądają jej dni z ukochanym synkiem. Przy okazji zwróciła się do fanów. Ania i Jakub z Rolnik szuka żony w maju zostali rodzicami. Na świecie pojawił się ich wymarzony synek. Rolniczka właśnie podzieliła się uroczym nagraniem z maleństwem. Przy okazji postanowiła zwrócić się do fanów o pomoc. Myśli o zmianach, Ania z Rolnika pokazała nagranie z synkiem. Ania z Rolnik szuka żony nie ukrywa, że przechodzi właśnie najszczęśliwszy czas swojego życia. Ania i Jakub z Rolnik szuka żony poznali się w dziesiątej edycji programu. W świątecznym odcinku podzieli się radosną nowiną, że spodziewają się dziecka. Maluch przyszedł na świat tuż przed Dniem Matki. Zakochani zaplanowali już chrzest małego Dariusza na wrzesień tego roku. Odkąd rolniczka została mamą, skupiła się na wychowywaniu małego Darka i od czasu do czasu chętnie dzieli się nagraniami z maleństwem. Pozostaje aktywna również w mediach społecznościowych, gdzie zdradza sekrety swojego rodzinnego życia z Jakubem. Właśnie podzieliła się nowym nagraniem, na którym usypia małego Dareczka. Ania z Rolnik szuka żony myśli o małej metamorfozie włosów. Jednak chciałaby oddać swoje włosy w ręce dobrego fryzjera. Z tego powodu postanowiła zwrócić się o poradę do obserwujących.